Dzień dobry. Witam z przepięknego sopockiego hipodromu. O tym, co dzieje się za moimi plecami, powiem na końcu, a teraz najważniejsze informacje dotyczące stanu epidemicznego i innych kwestii związanych z życiem Sopotu. Szanowni Państwo, no liczba osób, które chorują niestety na COVID dziewiętnaście rośnie. Mamy na terenie Sopotu pięć przypadków, mamy jedną osobę hospitalizowaną, sześćdziesiąt trzy osoby objęte są kwarantanną. Nieustająco zachęcamy do szczepień, czy w kontenerze przy Kościele Świętego Jerzego, który na pewno do końca września będzie tam stał, czy w punkcie w Ergo Arenie. Chcemy ten punkt przedłużyć. Ważna informacja dla wszystkich Państwa jest taka, że osoby, które są w pełni zaszczepione, od drugiej dawki w przypadku szczepionek dwudawkowych musi minąć czternaście dni, to te osoby w przypadku kontaktu z osobą chorą nie są poddawane kwarantannie, są tylko objęte nadzorem epidemicznym. To ważna informacja, bo wiemy, jak kwarantanna utrudnia jednak codzienne funkcjonowanie, pracę czy szkołę. Ważne też jest to, że od jutra mogą się trzecią dawką zaszczepić osoby w wieku pięćdziesiąt plus oraz pracownicy medyczni, którzy mają bezpośredni kontakt z pacjentami. Co istotne, to to, że niezależnie jaką wcześniej Państwo szczepionkę przyjęli, czy była to AstraZeneca, czy to był jednodawkowy Johnson, czy inne szczepionki, to teraz otrzymają Państwo szczepionkę Pfizer od ostatniego szczepienia, od drugiej dawki lub od tego cyklu jednodawkowego musi minąć pół roku. Jeżeli te pół roku minęło, mają Państwo więcej niż pięćdziesiąt lat, zachęcamy, żeby przyjść do Ergo Areny i mogą się Państwo zaszczepić trzecią dawką szczepionki Pfizer. Szanowni Państwo, zakończyliśmy szczepienia w sopockich szkołach. Teraz przygotowujemy harmonogram podania drugiej dawki, bo dzieci też są szczepione tylko i wyłącznie szczepionką Pfizer. Zachęcamy tych wszystkich, którzy jeszcze się nie zaszczepili, żeby to zrobić. To jest naprawdę ostatni moment przed czwartą falą. A sytuacja nie wygląda może tak, jakbyśmy chcieli, bo na terenie Sopotu co najmniej jedną dawkę, jeżeli chodzi o grupę wiekową dwanaście dziewiętnaście, przyjęło pięćdziesiąt osiem procent osób. Najwięcej, i z tego się akurat cieszymy, mamy zaszczepionych seniorów. Osoby w wieku siedemdziesiąt plus zaszczepione to jest ponad osiemdziesiąt procent.
Drodzy mieszkańcy, mówiąc o szkołach, wszyscy chyba bardzo boimy się znowu nauczania zdalnego czy nauczania hybrydowego. Jesteśmy świadomi, że ten rok poprzedni był bardzo trudny, zarówno dla nauczycieli, dla uczniów, jak i dla rodziców. Dlatego bardzo się cieszę, że udało się podpisać porozumienie i opracować cały program wsparcia sopockich uczniów i nauczycieli z Uniwersytetem S W P S, który tutaj mamy w Sopocie. W ramach tego porozumienia będziemy oferować wszystkim sopockim szkołom samorządowym, podstawowym i ponadpodstawowym, dwieście czterdzieści godzin indywidualnych konsultacji dla nauczycieli i uczniów oraz cykl siedemdziesięciu trzech warsztatów. Zapraszamy także na bezpłatne webinarium na platformie Zoom. Webinarium organizowane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej Zagubieni w pandemii osiemnastego października o godzinie siedemnastej. Spotkanie z, ze specjalistami, z psychologami. Linki, wszystkie szczegółowe informacje dostępne na stronie miasta. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, a dokładnie punkt interwencji kryzysowej, zaprasza także osoby, które może mają problem ze stosowaniem przemocy w swoich rodzinach i są tego świadome, chcą to zmienić, na zapisy do grupy, na specjalne warsztaty, które są bezpłatne, ruszają od czwartego października. Cykl zajęć to dwadzieścia pięć spotkań tematycznych raz w tygodniu. Zapraszamy do kontaktu z MOPS-em. Chciałam podzielić się taką informacją, że we wszystkich sopockich szkołach, tych podstawowych, jak i ponadpodstawowych, we współpracy z Młodzieżową Radą Miasta Sopotu pojawiły się różowe skrzyneczki. Pojawiły się nie tylko po to, żeby pomóc dziewczętom w dostępie do środków higienicznych, bo nie wszystkie mają dobrą sytuację, część może się wstydzi, ale żeby też pokazać, że to nie jest jakiś temat tabu, to nie jest temat wstydliwy, ponieważ te różowe skrzyneczki to jest nie tylko dostęp do środków higienicznych, ale także cały cykl edukacyjno-informacyjny. Drodzy mieszkańcy, chciałam Wam z tego miejsca pogratulować, bo w sopockim budżecie obywatelskim, który dopiero co się zakończył, naprawdę mamy świetny wynik frekwencyjny. szesnaście procent, ale pamiętajmy, że teraz liczymy wszystkich mieszkańców, nawet tych nowonarodzonych, ale w liczbie głosów to jest pięć tysięcy dwieście głosów oddanych na projekty w budżecie obywatelskim. To jest drugi wynik w historii całego sopockiego budżetu obywatelskiego. Gratuluję Państwu aktywności, bardzo się z tego cieszymy, a to, jakie projekty wygrały Państwa głosami, o tym będziemy informować w przyszłym tygodniu.
Ponieważ są Państwo bardzo aktywni i zaangażowani w życie Sopotu, zapraszamy serdecznie na warsztaty dotyczące strategii naszego miasta. Warsztaty odbędą się dwudziestego ósmego września w godzinach od siedemnastej do dwudziestej w siedzibie Uniwersytetu S W P S przy ulicy Polnej. I to będzie czas na wspólne dyskusje, na zastanowienie się nad wyzwaniami, przed jakimi stoi Sopot. To na pewno zrównoważona turystyka, to na pewno kwestia depopulacji i inne działania, które wspólnie z Państwem chcemy w mieście zrealizować. Z rozmów z Państwem wynika także, że brakuje miejsc w żłobkach. O ile udaje nam się zapewnić miejsce dla wszystkich sopockich dzieci w przedszkolach, to w żłobku niestety ta kolejka oczekujących jest dosyć duża. Dlatego cieszę się, że już pod koniec roku będziemy mogli otworzyć nowy żłobek dla około sześćdziesięciu dzieci. Już teraz e, ogłaszamy nabór pracowników do tego żłobka. Serdecznie zapraszamy. Rekrutacja trwa do dwudziestego drugiego października. Wszystkie informacje oczywiście na naszej stronie internetowej. Przypominam także, że kończy się powoli czas na to, żeby wziąć udział w spisie powszechnym, a udział w tym spisie jest obowiązkowy. Żeby ułatwić tym osobom, które nie miały do tej pory możliwości, nie miały czasu, zapraszamy w najbliższą sobotę, dwudziestego piątego września, do Urzędu Miasta Sopotu w godzinach od dziesiątej do dwudziestej drugiej będą na Państwa czekali urzędnicy, którzy pomogą wziąć udział w tym spisie powszechnym. W sobotę o dwunastej z kolei zapraszam bardzo serdecznie na Sopockie Molo, na Sopocki Dzień Solanki. Warsztaty, pokazy, zabiegi, badania, zwiedzanie zakładu balneologicznego, degustacja zdrowej żywności, a o czternastej koncert w Muszli na Sopockim Molo. Serdecznie Państwa zapraszam. Wczoraj na terenie Opery Leśnej prezentowaliśmy koncepcję nowego pawilonu wystawienniczego i małego koncertowego na terenie Opery Leśnej. Te koncepcje będą, już są dostępne dzisiaj na naszej stronie internetowej. Zachęcamy, żeby się z nimi zapoznać. A my teraz pracujemy także z firmami multimedialnymi i zastanawiamy się, jak sprawić, żeby Operę Leśną można było zwiedzać cały rok i żeby historię tego niezwykłego miejsca można było także wszystkim w ciekawy, atrakcyjny sposób przybliżać przez cały rok.
Mówiąc o kulturze, zapraszam na festiwal chóralny Mundus Cantat, który ucierpiał z powodu pandemii, bo nie było koncertów tak lubianych przez mieszkańców i naszych gości. Teraz powrócił w takiej trochę formule hybrydowej, że polskie chóry występują tutaj na żywo w Sopocie, zagraniczne uczestniczą w wirtualnej odsłonie festiwalu, ale serdecznie zapraszamy od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego września w różnych miejscach, także w takich nieoczywistych, jak na przykład Dom Pomocy Społecznej, będzie koncert dla podopiecznych tejże właśnie placówki. W ten weekend także nasze ogromne jesienne święto muzyczne, czyli Sopot Jazz Festival. Trzy dni koncertów z udziałem gości polskich i zagranicznych. Bardzo serdecznie zapraszamy. Ostatnie bilety są jeszcze w sprzedaży. A w niedzielę możemy przyjść do klubu Atelier o godzinie siedemnastej i możemy wziąć udział w niezwykłej licytacji ponad czterdziestu wspaniałych przedmiotów, obrazów, dzieł sztuki, książek, a wszystko w szczytnym celu na rzecz Sopotkowa, naszego pięknego schroniska. Szanowni Państwo, czyż nie piękny teren na spacer? Zapraszamy. A przy okazji spaceru można pokibicować trzystu zawodnikom, którzy zmagają się w finale Polskiej Ligi Jeździeckiej. Skoki będą odbywały się do niedzieli. Serdecznie zapraszamy. Hipodrom to naprawdę cudowne, wspaniałe miejsce na mapie Sopotu. Życzę miłego weekendu, zapraszam do udziału w różnych wydarzeniach i przede wszystkim apeluję o to, żebyśmy się szczepili, żeby dzieci ominęła nauka zdalna, nas kwarantanny, no i przede wszystkim, żeby ominęła nas choroba. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.